Co dziś na śniadanie, mamusiu? Sadzone jajka, kochanie, takie jak lubisz. O, moje ulubione! Zajadaj, Lilka. Pycha! A teraz czas do szkoły. W porządku, już idę. Ucz się pilnie i baw się dobrze, kochanie. Uff, mam dziś tyle pracy. Miejmy nadzieję, że uda mi się wszystko skończyć. Och, dlaczego ty ciągle płaczesz? Przestań już. Nie zniosę tego dłużej. W takim razie pozostaje tylko jedna rzecz. Znajdź kogoś, kto będzie znosił twoje marudzenie. Jak się masz, kochanie? O, musisz być głodna. Proszę. Jesteś taką wspaniałą dziewczynką. No, odpocznij sobie. Nie mogę cię znieść, siostrzyczko. Czas coś z tym zrobić. Ty, idź się jej pozbądź. Ale Michael to... Cicho, rób co mówię. Nie martw się, kochanie, znajdziemy ci coś do jedzenia. O nie, nic tu nie ma. Tam też ani okruszka. Myślę, że nie mamy teraz innego wyboru, skarbie. Masz rację. To dla twojego dobra, kochanie. Zostawimy cię tutaj. Dzięki Bogu nie będziemy musieli się z tobą więcej użerać. O, po prostu nie mogę tego zrobić. Ale nie mogę też tak wrócić z tobą do domu. Zostawię cię tutaj, kochanie. Przepraszam, nie mogłam nic innego zrobić. To chyba pożegnanie, kochanie. Będziemy za tobą bardzo tęsknić. Fiu, chyba skończyłam na dzisiaj. O, Ania, Mary i Jane? Co? No cóż, to zajmę się też wami trzema. Mamo, tak bardzo tęskniłam. Mam dla ciebie niespodziankę, Lilko. To są dzieci, mamusiu. O, są takie słodkie! Od teraz jesteś ich starszą siostrą. Po dzisiejszym dniu muszą być bardzo głodne. Śmiało, zajadaj, Mary. Ty też, Jane. To jest naprawdę smaczne, prawda, Jane? Będę najlepszą starszą siostrą.
O, kończą nam się pieniądze. To nie wystarczy dla całej piątki. Witamy, zapraszamy do środka. Dzień dobry, szukam nowej pracy i... Nie ma mowy. Proszę odejść. Witam, szuka pan nowych pracowników? Ha! Chciałabyś, kochana. Wybacz, ale dzisiaj nie zatrudniamy żebraków. To bardzo niegrzeczne z pana strony. Wynocha stąd. Przepraszam pana, szukam pracy. Co? Jak ty tu w ogóle wlazłaś? Nie jesteś tu mile widziana. O, szukasz nowej pracy, prawda? Tak, dokładnie. Więc możesz się uważać za zatrudnioną. Dziękuję za pani uprzejmość. Nie zawiodę pani. Dam z siebie wszystko. Ania, Mary, Jane, pobudka! Śniadanie podano. O, to wygląda przepysznie! Dobra, dziewczyny, chodźcie za mną. Czas się trochę zabawić. Ale będzie super! Spoko, dobrze wiem, co robię. Fajnie, co? Naprawdę ciężko pracowałam. O, myślisz, że dasz radę to powtórzyć? Spróbuję. To mi się podoba. Mama będzie zachwycona tym, co zrobiłyśmy. Ale smaczne. Pycha! Rany, po prostu uwielbiam burgery. Świetnie się dziś spisałyście, dziewczyny. Cóż, czas do pracy. O, pomocy! Co się stało? Hej, wszystko okej? Dziewczynki, obawiam się, że wasza mama zapadła w śpiączkę. Co my teraz zrobimy? Proszę się nią zająć, panie doktorze! Dziewczyny, musimy zarobić na jej leczenie. Możecie dać nam trochę pieniędzy? Nasza mama jest bardzo chora. Tak, musimy ją wesprzeć. Ma pani jakieś drobne? To dla naszej mamy. Oczywiście. Proszę, pomóż nam sfinansować operację mamy. Tak mi przykro to słyszeć. Proszę bardzo. Jej, jak dotąd nieźle nam idzie. Mama będzie z nas dumna. Ale wciąż potrzebujemy dużo więcej. O, jesteście tu same? Proszę, mam nadzieję, że to wam pomoże.
Przykro mi, dziewczyna, ale to nie wystarczy. Jesteśmy skończone. Co się teraz stanie z mamą? Cóż, zrobiłyśmy wszystko, co mogłyśmy. Chodź, siostrzyczko, pomogę ci. Nie zapomnijmy też uczesać włosów. He? Co to jest? Wygląda jak złoto! Niemożliwe! Nie mogę uwierzyć, jakie to szczęście! Dziewczyny, będziemy bogate! Teraz uczesz moje włosy, Lilka! Jasne. Wow, to prawdziwe diamenty! To na pewno wystarczy, żeby wyleczyć naszą mamę. Zgadza się, ale kontynuujmy. Teraz twoja kolej, Jane. Wow, spójrz tylko na tę tęczę! Wasza trójka jest niesamowita. Czasami wystarczy tylko mały cud. Dzień dobry panu. Chciałybyśmy wymienić je na gotówkę. Mój Boże, spójrzcie tylko na to złoto. Dajcie nam chwilę, młode damy. Od teraz jesteście naszymi najcenniejszymi klientkami. Interesy z wami to przyjemność. Dobra, dziewczyny, wracajmy do mamy. Z tymi pieniędzmi możemy się nią dobrze zaopiekować. Proszę, to pieniądze, doktorze. A teraz prosimy, niech pan pomoże naszej mamusi. Teraz wreszcie będzie was stać na jej operację. Zaczynamy natychmiast. Jak dobrze, że pani się obudziła. Pani córki nie mogą się doczekać, aż znów panią zobaczą. Och, ja też nie mogę się doczekać. Mamo, to my! Proszę, obudź się! Tak bardzo za tobą tęskniłyśmy. Ania, Mary, Jane! Tak się cieszę, że znów jestem z wami. Mamusiu, jej! Wreszcie się obudziłaś! Och, dziewczynki, jesteście najlepszymi córkami. Jestem najszczęśliwszą mamą na świecie. Proszę, nigdy więcej nie choruj, dobrze? Spójrz, kochanie, co tam jest? Przekonajmy się. Mój Boże, to dziecko! O, jest taka słodka. To może ją adoptujemy? Czekaj, Kerry, słyszysz to? O, podejrzane. O, to dziecko! Powinniśmy ją przygarnąć. Tak, kochanie. O, spójrz tylko na nią. Jaka ładna. Musi być strasznie głodna. Aniu, tu jest dziecko. Musimy pomóc jej przetrwać. Chodź tu, kochanie. Cóż, Penny, gratulacje z okazji macierzyństwa. Smacznego, Ruby. Po prostu spróbuj. Zasmakuje ci. O, chyba nie lubisz owsianki, co? W porządku, kochanie. Uspokój się. Daj mi chwilę.
Dzieci nie powinny bawić się ogniem. Wszystko okej, kochanie? Nic mi nie jest, ale czym powinniśmy karmić to dziecko? Może dodamy trochę przypraw do jej jedzenia? Dobry pomysł. Nie może się nie udać z chili. Idzie.
Yay.
I jak? Smakuje ci Ruby? Tylko nie podpal znowu tatusia, dobrze? Dzieci są naprawdę łatwe w obsłudze, co? Brrr, ale dziś chłodno. Twoje mleko, Icy? Fiu, chyba się ociepla. Tak bardzo cię kochamy, skarbie. Jesteś najfajniejszą dziewczyną na świecie. Myślę, że idzie nam całkiem nieźle, kochanie. Złotko, czas na śniadanie. Jak się miewa nasz mały skarb? Pij, skarbie. Myślę, że jej smakuje.
Yay.
Czy to złoto? Jak to się stało? Chyba wiem, o co tutaj chodzi. Dziękuję bardzo, Goldie. Z twoją pomocą będziemy bogaci w mgnieniu oka. Bycie milionerem brzmi dobrze. Nie chcę iść do szkoły. To brzmi strasznie. Wszystko będzie dobrze, skarbie. Zobaczymy się wieczorem. Juhu! Kocham szkołę!
Yay.
Miłego dnia, Icy! Opowiem wam o moim dniu później.
Yay. Hmm.
Naprawdę muszę iść do szkoły? Nie martw się, Ruby. Będzie fajnie. Naprawdę? W takim razie pójdę. Nie zapomnij się tam zaprzyjaźnić. Łap, Ruby! Teraz podaj! Złapałam! O nie, chyba coś jest nie tak. Chyba ktoś ma kłopoty. Ale z ciebie frajerka, Mary? Tak, totalna nieudacznica. Dlaczego się nade mną znęcasz? Powiem mamie. Hej, puść ją! Nie każcie mi was krzywdzić. Ty, krzywdzić nas. Heh, chciałbym to zobaczyć. Pożałujecie, że ze mną zadarliście. Wszystko okej? Wcale nie. Płonę! Och, dobra, przestań, puścimy ją. Dziękuję wam bardzo, dziewczyny. Kiedyś cię za to dorwiemy. Nie sądzę. Lepiej trochę ochłońcie. To takie niesprawiedliwe. Wynośmy się stąd. Tak, lepiej uciekajmy. Brrr, szybko, zanim zamarzniemy. Dobra robota. Tak, poszło nam świetnie. Tworzymy super zespół. Od teraz nie będą z tobą zadzierać. Dzięki. O, a to mały prezent na pocieszenie. Wow, ten dzień staje się coraz lepszy.
Yay.
Zawsze będziemy na ciebie uważać. Chcę coś przekąsić.
Mm.
Ja też. Zajmę się tym. Poproszę wasze najlepsze lody.
Proszę bardzo, dziewczyny. Smaczne! To jest pyszne! Tak, to naprawdę trafione w punkt.
Hmm.
Możemy też pączki? Jasne! Daj nam trochę pączków, proszę, i zatrzymaj resztę.
Yay.
Smacznego, dziewczyny! Rany, ale dobre. Cóż, wracajmy do domu.
Hmm.
Nie spieszcie się tak. Idziesz ze mną, dziewczyno. Pomocy! Hej, uspokój się, co? Dobra, możemy ruszać. Ej, a gdzie jest Goldie? Jest tylko jej plecak. Co się z nią stało? Halo, pomocy! Naprawdę nawaliłyśmy Ruby. Musimy coś wymyślić. W porządku, kochana. Witaj w swoim nowym domu. Co? Kim jest ta dziewczyna? Rozumiem. Zażądamy okupu. Nie, mam inny plan. Przyjrzyj się jej włosom. O, wyglądają jak złoto. Czas do spania, dziewczyno. Wow, to jest prawdziwe! Będziemy tacy bogaci. A teraz weźmy trochę złota. O tak, ale ja chcę jeszcze więcej. To ja rozumiem. Otwórz, proszę. Musimy ci coś powiedzieć. O, musicie być przyjaciółkami Goldie. Co się stało? Ktoś porwał Goldie. Tak, w parku. O nie, nasza biedna córeczka. Musimy zawiadomić policję. Proszę, niech Goldie nic się nie stanie. Nie martw się, kochanie, uratujemy ją. To plecak naszej córki. Chodź, nie możemy tracić więcej czasu. Co się stało, obywatele? Nasza córka została porwana. Spokojnie, policja zajmie się tą sprawą. Znajdziemy waszą córkę. Puszku, wiesz co robić? Znajdziesz dla nas Goldie? Dobra, za mną. Złoto, cenne złoto. Wszystko moje. Dzięki za twoją pracę, Goldie. A teraz zanieśmy to do banku. Słodkich snów, dzieciaku. Chodź, Puszku. Dasz radę. Była gdzieś w pobliżu? Dobrze, poszukajmy świadków. Widziała pani naszą córkę? Proszę, proszę pomóc nam ją znaleźć. To pilne. Ona może być w niebezpieczeństwie. Myślę, że winna jest Penny. Zawsze zachowywała się tak podejrzanie. Chyba mamy trop. Witamy w naszym banku. Chciałbym otworzyć konto oszczędnościowe. O, widzę, że jest pan bardzo zamożnym człowiekiem. Proszę podpisać tutaj. Proszę za mną. Tutaj będziemy trzymać pańskie złoto. Nieźle. Nie mogę uwierzyć, jak jestem bogaty.
A oto klucz. Dzięki, do zobaczenia. Udało się, Penny! Świetna robota. Teraz sprawdźmy, co z dziewczyną. Wciąż śpi. Rany, jestem taki mądry, aż sam się dziwię. Kto powiedział, że przestępstwo nie popłaca? Pracuj ciężko, Puszku. Goldie musi być gdzieś w pobliżu. To tutaj? To znaczy, że ją znaleźliśmy. Szybko, ratujmy naszą córeczkę. Bądź teraz cicho, Puszku. Hej, słyszałeś to? Ręce do góry! Tu policja! Ani drgnij. Goldie jest teraz nasza. Nie jest. Nie ujdzie ci to na sucho. Brrr, dobra, bierzcie ją sobie. Goldie, wszystko okej? No dalej, bestii, obudź się. O, zasnęłam. A teraz zajmijmy się tymi łotrami. Zapłacicie za to, co zrobiliście. I zabierzemy też twój klucz do banku. Dobry pomysł, Goldie. Myślę, że powinniśmy się stąd wynosić. Proszę bardzo, oszczędności są bezpieczne. Wow, to fortuna! O tak, od teraz jesteście naszymi ulubionymi klientami. Potrzebujemy nowego domu. Pieniądze to nie problem. Oczywiście, proszę pani, mam dla pani idealną rezydencję. Wystarczy podpisać tutaj. Jasne. Witamy wszystkich. Czujcie się jak u siebie. Chodźcie po pikantne steki. Są też owoce morza, jeśli chcecie. Tylko nie zapomnijcie posolić. Proszę bardzo, kochanie. O, w czym mogę pomóc? Jestem świetna w grillowaniu. Musicie być głodne po dzisiejszym dniu, prawda? Spróbuj trochę. Ruby pomogła to zrobić. O, to jest pyszne! Kto ma ochotę na zimną lemoniadę? Zajmę się tym. To takie miłe, Icy. A dla ciebie mam lody.
Wow.
O, wielkie dzięki! Juhu! Świętujmy!